Siemaneczko, z tej strony kanał Miry i jego Ego. Mamy sobotę 16 grudnia, wieczorek i właśnie jadę sobie do nowego sklepu LEGO Świat Małych Techników. Według zapowiedzi jest to sklep z klockami LEGO Technic. Nowość w Krakowie, dzisiaj otwarcie. Zapowiedzi są na jakąś wystawę. No więc zobaczymy, co to jest, co tam mają, co tam będzie. Może uda się pogadać z właścicielem. A zatem zapraszam na przygodę z LEGO Technic. Udało mi się dotrzeć na miejsce. Jesteśmy na ulicy Kościuszki. W tym momencie no troszkę niefortunna lokalizacja, gdyż tutaj akurat Kraków jest dość rozwalony, akurat ulica Kościuszki, Zwierzyniecka, no tutaj pętla na Salwatorze, wszystko jest rozwalone na czas kilku miesięcy co najmniej. Także no trzeba pomóc właścicielowi, bo wydaje się równym gościem. No i dlatego tutaj nakręcimy sobie mały filmik. Tak wygląda sklepik od zewnątrz. Na razie tu jeszcze wiele się nie dzieje. Mamy tutaj kilka, kilkanaście zestawów techników najnowszych. Sklep ma się w ogóle zajmować tylko klockami LEGO Technic. No i zaraz wchodzimy, zaraz sobie pogadamy z właścicielem i zobaczymy, co to tu się ma jeszcze wydarzyć. A tak to sobie wszystko wygląda z bliska. Mamy zestawy techników, same misby, tutaj nie ma takich używanych rzeczy jak u nas w Kreciku. Tylko same nowiutkie rzeczy, ładne techniki do kupienia. No to co? Chyba zapraszamy do środka, do sklepu. Widzimy, że mamy tutaj mały ruch na razie. Mamy troszkę zestawów w środku dostępnych. Podejrzewamy, że to się powiększy. No i tutaj gablotki z tymi zestawami. No i udało mi się dorwać pana Piotra, który jest tutaj szefem wszystkich szefów w tym sklepie. I zaraz nam odpowie na kilka pytań i opowie o sklepie. No to panie Piotrze, pierwsze pytanie, proste pytanie. Jak powstał ten sklep, dlaczego powstał ten sklep i dlaczego techniki?
Ten sklep i w ogóle pomysł na to miejsce powstały ze szczerej pasji do budowania. Klockami LEGO Technic zajmuję się od około 20 lat. LEGO Technic dlatego, że zawsze fascynowały mnie konstrukcje, które pracują, które działają, które coś robią. I z wszystkich serii LEGO akurat Technic najbardziej mi się podobało. Przez te 20 lat zestawów, informacji, broszur, katalogów, wszystkiego zebrało się tyle, że w pewnym momencie pomyślałem, że dobrze byłoby z tym wyjść do ludzi, bo cała historia, sposób, w jaki ta seria zmieniała się na przestrzeni lat, co udało się zbudować, sama w sobie jest bardzo ciekawa.
Jesteśmy teraz przed półeczką. Na razie tutaj jest jeszcze nie za dużo zestawów, dlatego że sklep się dopiero otworzył, ale chciałbym się dowiedzieć, co my tu na półce mamy.
Nie za dużo, ale to oznacza w tym momencie, że biorąc pod uwagę, że jest to specjalizacja Technic, mamy ponad 40 różnych zestawów do wyboru już dziś. Chciałbym zwrócić uwagę na parę rzeczy, ponieważ jest to specjalizacja Technic, to mamy też starsze zestawy, takie na przykład jak ten quad, 2012 rok. Nowa, nieużywana, nieśmigana wersja.
Mamy również z bieżących produkcji Yamaha na licencji. Motocykl, który ma fantastyczną skrzynię biegów, majstersztyk z użyciem nowych części, dużo lepsza niż w poprzednim dużym motocyklu BMW. Chociażby Zetros, bardzo fajny model sterowany ze smartfona z fajną blokadą mechanizmu różnicowego do pokonywania przeszkód w trudniejszym terenie. Łazik marsjański, który w momencie, kiedy go będziecie budować, zobaczycie, że na maszcie jest bardzo poważną aparaturą naukową służącą do odkrywania tajemnic czerwonej planety. Mamy do czynienia z pietruszką. Ona jest co prawda bez naci, może ją być ciężko zobaczyć, ale tak, jest tam pietruszka. Dla niebywałych z warzywami to jest po prostu biała marchewka. Mamy tutaj na przykład Volvo z 2012 roku. To też nie jest zestaw, który obecnie znajduje się w dystrybucji, więc też może go być trudno kupić. Tak samo na przykład z tą ładowarką Kłód, czy chociażby też ze starszym katamaranem. Żeby ubrać to jak gdyby w dosłownie 2-3 zdania. Specjalizacja, to oznacza, że będą tutaj tylko i wyłącznie zestawy Technic, ale stawiam na wybór, jakiego raczej w normalnym sklepie stacjonarnym nie znajdziecie. Ja przynajmniej nie znam takich sklepów stacjonarnych, w których byłoby między 40 a 50 zestawów LEGO Technic po prostu w danym momencie do wyboru, do wzięcia z półki i do kupienia. Wszystkie zestawy aktualnie sprzedawane są nowe, nieotwierane.
A czy są plany na jakieś starsze rzeczy?
Tak, myślałem o tym, aby w przyszłości sprzedawać również starsze zestawy LEGO Technic, takie, które mają po 20-30 lat. Natomiast to wymaga trochę czasu, każdy taki zestaw musi być drobiazgowo sprawdzony. Chciałbym być pewien, że on w momencie, kiedy trafia w ręce klienta, jest kompletny, nie ma tam żadnych problemów i tak dalej, i tak dalej. Więc potrzebuję trochę czasu, aby takie zestawy przygotować. Z tego, co mam w tej chwili w domu, gdzie wiele zestawów mam podwójnych czy potrójnych, dlatego że na przykład podobały mi się więcej niż jedna wersja i tak dalej. Mógłbym coś przygotować, ale no to wymaga najpierw drobiazgowego sprawdzenia i upewnienia się, że to, co trafia do sklepu, to jest rzeczywiście kompletne, dobrej jakości i że nie będzie z tym najmniejszych problemów. Myślę, że wkrótce coś takiego można będzie zobaczyć, ale na to potrzebuję jeszcze trochę czasu.
To zadam takie pytanie, żeby nie było za łatwo odpowiedzieć, a najlepiej odpowiedzieć pierwszym strzałem. Ulubiony zestaw Technic.
Ulubionym zestawem Technic jest ładowarka pneumatyczna. Jest to zestaw, który ma chyba z 20 lat minimum. To jest taka ładowarka, która była 3 razy wydawana pod różnymi numerami. Ma fantastyczny system sprężonego powietrza razem z pojemnikiem i doskonale skomponowaną sylwetkę, fantastycznie działający mechanizm i odkąd mam tą ładowarkę, a to będzie chyba już z 15 lat, muszę Wam powiedzieć, że bardzo często nowe konstrukcje pod względem funkcjonalności, kompaktowej budowy i ilości funkcji, jakie są wpakowane w model, nie są w stanie tej ładowarce dorównać.
Seria Model Team. Technik czy nie technik? Bo ludzie tutaj się spierają.
Nie, dla mnie Model Team nie jest technikiem, dlatego że za zestawy technika uważam takie pojazdy, czy takie, nie wiem, maszyny, które prezentują sobą przynajmniej jakieś podstawowe funkcje. Nawet jeśli to jest malutki zestaw, który się składa z kilkudziesięciu klocków, on powinien dzieciakom coś pokazać, on powinien dzieciaki czegoś nauczyć. I tutaj samo odwzorowywanie detali bez jakichś głębszych funkcji uważam, że to wtedy nie jest technik. Ale z drugiej strony na przykład niektóre racersy, które są zbudowane z podobnych części, w podobnych technologii, to już bym prędzej powiedział, że to jest technik. Tak samo jak na przykład z mojego punktu widzenia postaci Star Wars, które są zbudowane z klocków technik, to też nie jest technik. One też nie prezentują moim zdaniem takich funkcji, które powinny dzieciakom przekazać jakąś wiedzę na temat otaczającego nas świata. To uważam za największą zaletę zestawów technik, że dzięki nim możemy się dowiedzieć o tym, jak działają maszyny, czy jakimi zasadami kieruje się mechanika w po prostu codziennych sytuacjach, które nas otaczają, a których nie do końca i nie zawsze jesteśmy świadomi. Traktując dzisiaj niektóre elementy, takie jak na przykład, nie wiem, silnik samochodu czy skrzynię biegów, jako po prostu czarną skrzynkę. Ona na co dzień jest, działa i nie zastanawiamy się nad tym, w jaki sposób jest to zbudowane i jakie zasady takimi maszynami rządzą.
No i na razie tak wygląda ten sklep. Na razie mamy tu kilkanaście, kilkadziesiąt zestawów, ale tutaj się coś ponoć szykuje na przyszłość. Co tutaj jeszcze będzie?
Nie myślałbym o tym miejscu tylko i wyłącznie jako o sklepie, dlatego że główną myślą przyświecającą otwarciu go jest wystawa, na której będzie prezentowanych grubo powyżej 700 zestawów, to jest gdzieś około pół miliona klocków. Zestawy te będą prezentować historię tego, jak zmieniała się ta seria wraz z latami, jak bardzo skomplikowane stawały się poszczególne konstrukcje. Będziemy mogli sobie porównać dźwig z 77 roku i dźwig, który ma 2 albo 3 lata i zobaczyć, jak duży postęp dokonał się w tym czasie. To jest coś jak konwergencja tego, co działo się w tej serii i tego, co w mechanice czy technice działo się dookoła nas. Dodatkowo chciałbym, aby w drugim semestrze przyszłego roku, w drugim semestrze tego roku szkolnego wystartowały tutaj zajęcia dla dzieci, które będą tłumaczyły pewne podstawowe zasady mechaniki w oparciu właśnie o konstrukcje wykonane z klocków LEGO. Także sklep jest tylko pierwszą częścią i nie jest jak gdyby głównym powodem, dla którego chciałbym tutaj wszystkich zaprosić, a otwarcie wystawy będzie miało miejsce 27 stycznia, to jest sobota. Także z góry mogę wszystkich serdecznie zaprosić, ponieważ jestem przekonany, że wizyta tutaj będzie warta wycieczki.
Tak cały sklep wygląda w całości. Mamy tutaj gabloty, mamy tutaj półeczki. Tutaj mamy mały bar. Wygląda to całkiem ciekawie, ma to całkiem duży potencjał, jak się jeszcze zapełni klockami. A co to tutaj się będzie działo? Co to jest tutaj?
A tu będzie wystawa. Wystawa będzie się zaczynała tu. Mamy na dole dużo większe pomieszczenie aniżeli tutaj. Nie mogę Was jeszcze dzisiaj zaprosić, ponieważ prace budowlane trwają, ale te pół miliona klocków, o którym mówiłem, będzie tam na dole. Także będzie można tutaj spędzić dobrych parę kwadransów na oglądaniu wszystkiego i czytaniu opisów.
Zatem brzmiało to jak zaproszenie, czyli 27 stycznia w sobotę. Też mam zamiar się tu pojawić, no i zobaczymy, co tam jest w tej piwnicy, co tam, jak to będzie wyglądać i czy będą jakieś takie zestawiki, które na przykład no, może czasami uda się u nas w sklepie dorwać. Czyli lata 80., 90. Rzadko mamy techniki, dlatego że dla techników trzeba poświęcić troszkę jednak czasu. No, techniki mają to do siebie, że mają strasznie dużo malutkich elementów, które się ciężko wybiera jednak z szufladek, ale czasami się u nas pojawiają, no i zobaczymy, porównamy sobie, co tutaj będzie. Na całe szczęście nie jesteśmy żadną konkurencją, my mamy zestawy klasyczne, zestawy z lat 80., 90. Tutaj będą techniki, są też Bricks and Fixy z muzeum ogólnie figurek i innych zestawów LEGO, także Kraków się rozbudowuje, Kraków się fajnie uzupełnia. No i myślę, że jest to ciekawe miejsce kolejne legowe na mapie Krakowa. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do subskrybowania kanału Miry i jego ego.